Cześć, mam na imię Kuba. Chciałbym Wam pokazać w tym filmiku, jak zacząć chodzić po górach, żeby to było przyjemne i przede wszystkim bezpieczne. Zauważyłem, że chodzenie po górach stało się ostatnio bardzo popularne. Na przykład jak przypomnę sobie, jak wchodziłem na Rysy 15 lat temu, czy Orlą Perć, to była tam dosłownie garstka ludzi, a ostatnio jak byłem na Orlej, to stałem w kolejkach, co było naprawdę wow, nieźle to wyglądało. <laughs> Dużo znajomych pyta mnie, jak zacząć, gdzie jechać, co zabrać ze sobą i stwierdziłem, że nagram film, w którym mam nadzieję znajdziecie kilka cennych wskazówek, tym bardziej, że na szlakach, jak chodzę, to spotykam ludzi, którzy są totalnie nieprzygotowani do wyprawy w góry. Dlatego też polecam Wam na początek zacząć od niższych, łatwiejszych gór, łatwiejszych szlaków, nie rzucać się od razu na najwyższe szczyty Tatr. Rozsądniej jest zacząć przygodę stopniowo. Góry i tak na Was poczekają, także zaczynamy stopniowo, łatwiej, dopiero później coraz, coraz trudniej. Ja zaczynałem na przykład w Bieszczadach, bo mam najbliżej w Bieszczady i stopniowo później były Tatry, Alpy. Także zaczynamy. Po pierwsze, musicie mieć plan. Zaplanujcie na początek jakiś szlak, niezbyt skomplikowany, maksymalnie 13 do 15 km, jakieś 5 godzin drogi. To jest maks, co na początek Wam polecam. Dużo takich szlaków znajdziecie czy w Gorcach, czy w Bieszczadach, czy w Pieninach. Jeżeli już wybierzecie sobie jakiś szlak, poczytajcie o nim. Znajdźcie jak najwięcej informacji o tej trasie, którą macie zamiar przebyć, czy w internecie, czy w przewodnikach, gdzie zaparkować, gdzie można coś zjeść po drodze. Jak najwięcej informacji o zaplanowanej trasie. Zaplanujcie wyjście wcześnie rano. To jest bardzo ważne, ponieważ idąc wcześnie rano, macie więcej czasu. Zrobicie ten szlak w 5 godzin, jest ok, super, macie popołudnie dla siebie, odpoczynek. Ale coś się może zawsze wydarzyć po drodze. Także lepiej wcześnie rano i bezpieczniej będzie na przykład wyjść rano, ponieważ łatwiej jest zaparkować samochód gdziekolwiek. Później parkingi są zawsze załadowane.
Kolejną ważną rzeczą jest, żebyście sobie kupili mapę, zwykłą papierową mapę i nauczyć się ją czytać, bo z tym też jest czasami problem. Ok, jasne, w telefonach są też mapy, ale pamiętajcie, idziecie przez lasy, idziecie w miejsca, w których jest problem z zasięgami. Dlatego jednak ta mapa papierowa nigdy Was nie zawiedzie. Druga rzecz jest taka, że jeżeli jesteście na przykład w Tatrach czy w Beskidach, to czasami będziecie łapać zasięgi sieci słowackie. Tutaj jeszcze nie jest żaden problem tak naprawdę, ale na przykład w Bieszczadach, jeżeli złapiecie sieć ukraińską, no to już wtedy może przyjść wyższy rachunek. Także na to trzeba uważać. Po drugie, przygotowanie. Jeżeli wyprawa w góry ma być przyjemna i bezpieczna, to przed wyjazdem spróbujcie się trochę poruszać. Oczywiście, jeżeli Twój styl życia jest taki, że spędzacie 8 godzin w pracy przed komputerem, później wracacie do domu samochodem czy tam autobusem i kolejną część dnia spędzacie na kanapie przed telewizorem, to też jesteście w stanie później wyjść na przykład na Tarnicę, ale gwarantuję Wam, że ta wyprawa będzie męczarnią dla Was i się szybko zniechęcicie. I pewnie to będzie pierwszy i ostatni wyjazd Wasz w góry. Nie każę oczywiście biegać tutaj maratonów czy spędzać codziennie czas na siłowni, bo to nie o to chodzi. Na tym etapie wystarczy Wam po prostu na przykład spacery, trucht czy jazda na rowerze. I to powinno w zupełności wystarczyć. Pamiętajcie o jednym. Im więcej będziecie pracować tutaj na nizinach, tym przyjemniej będzie chodzić po górach. Co zabieramy ze sobą? Zakładając, że zaczynamy przygodę z górami w miesiącach ciepłych, czyli tam od maja do końca września, czy jeszcze październik. Ja zawsze zabieram ze sobą na wycieczki jednodniowe plecak około 30 litrów, wystarczający. Buty. Ja preferuję wyższe, trzymające kostkę. Niskie też są ok, tylko jeżeli mówimy cały czas o tych łatwiejszych trasach, to jak najbardziej niższe są ok. Tylko żeby to był but trekkingowy z odpowiednią podeszwą, nie żadne trampki na przykład, gdzie przy każdym kroku czuć kamień na podeszwie, nie wspominając już o jakichś sandałach. Kiedyś byłem świadkiem w Pieninach, na teoretycznie łatwej trasie, jak siedziałem i odpoczywałem, minęła mnie pani w sandałkach, a 20 minut później ja ją spotkałem, jak ona siedziała na kamieniu i płakała z opuchniętą kostką i skręconym stawem skokowym prawdopodobnie. Co wrzucamy do tego plecaka? Kurtka zwykła, jakaś membrana.
Ja dodatkowo oprócz kurtki wrzucam sobie jeszcze zawsze pelerynkę przeciwdeszczową. Niewiele miejsca zajmuje, a naprawdę czasem może się przydać. Bardzo ważne. Apteczka, też podręczna, z podstawowymi rzeczami w środku. Czołówka, na wszelki wypadek, jakby nam brakło tego dnia, z zapasowymi bateriami, oczywiście. Scyzoryk również czasem może się przydać. Komin pod szyję. Wiadomo, ile tutaj na nizinach, załóżmy w czerwcu czy lipcu jest w miarę ok temperatura. Na górze może być chłodniej. Tak samo opaska na uszy. Też się może czasem przydać. Bardzo ważna rzecz. Opaski zaciskowe, trytytki, jak zwał, tak zwał. Może nam uratować życie. Mi na przykład raz uratowała w Alpach, jak rozsypał mi się rak, to związałem opaskami i jakoś udało się iść dalej. Co dalej? Mapy, o których wspominałem. Papierowe, zwykłe mapy. Do tego jeszcze można wrzucić kompas. Nie zajmuje to naprawdę dużo miejsca, a może się przydać. Folię termiczną, czapkę z daszkiem, jeżeli są jakieś gorące na przykład dni. Powerbank i telefon z zainstalowaną aplikacją, na przykład Ratunek, który też może się przydać. Opcjonalnie można zabrać ze sobą okulary przeciwsłoneczne i kijki trekkingowe. Na siebie ubieram spodnie trekkingowe z rozsuwanymi nogawkami, w razie na przykład gorących dni, żeby zrobić sobie z nich krótkie. Koszulkę termoaktywną, krótki rękaw i na to cienką bluzę też termoaktywną. I to wszystko. Co zabieramy ze sobą do jedzenia i picia? Jak powiedział kiedyś mój syn, jak miał 4 lata, jak wędrowaliśmy po Bieszczadach, to mówi mi tak: lubię chodzić po górach, bo tata daje cekoladę.
I tak, to jest prawda. Zabieramy czekoladę, zabieramy batony, zabieramy dużo cukru. Cukier daje nam energię. Oczywiście możemy wrzucić sobie też jakąś bułę, kabanosy, ale głównie to jest czekolada i wszystko, co jest słodkie. Dojrzałe banany z owoców, orzechy. Trzeba zabrać też jakiś worek na śmieci, bo później, żeby nie zostawić coś załóżmy na szlaku, jakiś skórek od bananów czy ogryzków i tym podobnych rzeczy. Wszystko zabieramy ze sobą. To pamiętajcie. Nie bawię się na pewno w żadne konserwy, bo jest to niepotrzebna waga, dużo później zabawy, trzeba puszkę zabrać ze sobą, a konserwa nie da nam tyle co czekolada. Co do picia. Pepsi, cola, nie dość, że nas nawodni, to ma cukier. Także znowu jest to nasze paliwo. Jeśli chodzi o wodę, to do wody wrzucam sobie tabletkę, żeby przygotować napój izotoniczny. I tu pamiętajcie, napój izotoniczny to nie jest energetyk. To jest duża różnica. Izotonik jest to idealne uzupełnienie niedoborów płynów, witamin i składników mineralnych w trakcie wysiłku, a przy takiej wyprawie w góry wysiłku będzie naprawdę dużo. Ok, mamy już wszystko. Jesteśmy przygotowani. Trasa przeanalizowana, plecak spakowany, czekolada kupiona i zostaje nam na koniec jedna bardzo ważna rzecz przed wyjazdem, czyli sprawdzenie prognozy pogody. Pogodę sprawdzamy kilka dni przed wyjazdem, sprawdzamy ją dzień przed wyjazdem i sprawdzamy w dniu wyjazdu. Ja korzystam głównie z dwóch prognoz pogody, którą tutaj sobie zaraz zobaczycie, jakie to są. I tak naprawdę to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam się odpowiednio przygotować, bo najważniejsze jest bezpieczeństwo. Jeśli Wam się podobało, to udostępniajcie, dawajcie łapkę w górę i wdrapujcie się na szczyt. Dzięki.